Jak zaczyna się zmiana? Zmiana zaczyna się od szczerej retrospekcji. Zostańcie ze mną do końca, opowiem wam jak, od czego zacząć i jak to wygląda. Cześć, tu Piotrek z kanału Upside Down. Dzisiaj będę mówił o, o zmianie, jak ją zacząć, gdzie zacząć, od czego zacząć. A więc moja zmiana zaczęła się od szczerej, dobrej, takiej prawdziwej retrospekcji, czyli ja po prostu, ja byłem uzależniony od tej pornografii, byłem uzależniony od hazardu, yy, przejadałem się też, uciekałem właśnie w komfort z przejadaniem yy, cukru, znaczy cukru, no słodycze przejadanie się. I, i to było moje takie, taka norma, nie, nie bardzo przepadałem za swoim życiem, wręcz przeciwnie, nienawidziłem go. I pewnego, pewnej nocy dotarło do mnie, że jestem w miejscu, w którym nie chcę być. I zawsze myślałem o sobie, że jestem zdolny, zawsze myślałem o sobie, że ogar- jestem ogarnięty, że sobie dobrze daję radę, że mogę pokonywać wyzwania, a jestem w tak beznadziejnym miejscu. I tak zacząłem rozmyślać o tym moim życiu. Gdzie jestem? Gdzie, gdzie, w jakim miejscu jestem? Jestem uzależniony, jestem samotny, jestem nieszczęśliwy. I to jest ten początek retrospekcji chyba. Wydaje mi się, że przede wszystkim musi być szczerość. Szczerość z samym sobą. I musimy złapać dwa punkty, żeby, żeby, żeby zmienić życie, żeby pokonać nasze problemy i słabości, musimy mieć dwa punkty. Punkt pierwszy polega na tym, gdzie jesteśmy. Ok? Czyli tak jak mówię, oceń swoją sytuację, w którym miejscu jesteś. Czy jesteś uzależniony, czy nie jesteś uzależniony, czy jesteś szczęśliwy, czy jesteś finansowo tu, gdzie, tam, gdzie chcesz być. Czy twoje życie jest tam, gdzie zawsze pragnąłeś. Jeżeli nie, no to co jest nie tak? Bądź szczery ze sobą. Druga część to jest cel, czyli gdzie chciałbym być. Jak chcę, żeby moje życie wyglądało. Ja chcę być zdrowy, wolny od nałogów, założyć rodzinę i oczywiście niezależność finansowa, tak? Żebym miał czas dla siebie, dla rodziny i na moje jakieś tam przyjemności w postaci hobby, treningu, biegania i tak dalej. Czyli każdy musi obrać te dwie, dwa punkty. Punkt wyjścia, gdzie jestem i celu. Ja zrobiłem zeszyt retrospekcji. Dodam link na dole, on będzie przypięty w komentarzu. Link, możecie ściągnąć sobie ten zeszyt retrospekcji i zacząć tą zmianę razem ze mną. Zobaczcie, to jest kilka pytań, bardzo prosta sprawa i, i, i po prostu ściągnijcie ten link, zerknijcie, co tam jest i, i po prostu zróbcie sobie notatki, odpowiedzcie na to i, i to jest ten początek. Do tego jest, gdzie chcę być, jaki mój cel, to jest wszystko w tym.
To już musicie sami, to nie jest w tym, tam są pytania bardziej o tej retrospekcji, o początku, ale gdzie i jak chcę być, to jest właśnie już wasza strona, część pracy, czyli podać to. I, i ważne jest, żeby być, tak jak mówię, szczerym ze sobą, ale też jak to zrobić. Najlepiej to zrobić w samotności, wyciszeniu, relaksie. To może być spacer, długi, długi, całodniowy spacer, wycieczka samemu w przyrodzie, na łonie natury, to nas wycisza, to nas uspokaja i możemy sobie spokojnie to wszystko przemyśleć. To może być w domu, tylko pamiętajmy o tym, żeby wyłączyć telewizor, wyłączyć radio, wyłączyć te wszystkie zewnętrzne bodźce, social media i tak dalej, te media socjalne, społecznościowe, powyłączać to wszystko, żeby pobyć samemu z sobą, być szczerym, wziąć notatnik i zapisać to na kartce, prawda, żeby to miało fizyczne, jakiś taki dokument dla samego siebie, żebyśmy mogli mieć do tego punkt odniesienia, prawda? I więc jeżeli jesteście poważni i chcecie tą zmianę dokonać, to pamiętajcie, że jest ten link w opisie i ja mówię o nim, bo to jest bardzo ważne, żebyście go ściągnęli. Na końcu powiem wam dlaczego. Ale jeżeli mnie znacie, nie znacie, czy, czy jesteście z, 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 z grupy osób moich znajomych, nieważne, zapauzujcie, wciśnijcie pauzę, ściągnijcie ten zeszyt, zerknijcie i po prostu ja, i, i dalej oglądajcie wideo, ja wam powiem, dlaczego jest to tak ważne. Na koniec. Także ta retrospekcja musi być szczera, musi być otwarta, nie musi tego nikt oglądać, nie musi tego nikt słuchać, nie musisz tego opowiadać nikomu, to jest twoja wewnętrzna praca. Także nie ma się tutaj co ukrywać, nie ma się co chować. Te lęki zawsze są, zawsze będzie jakiś lęk, to jest normalne, ale to właśnie na tym polega, żeby się przebijać, pokonywać i iść do przodu, prawda? Dlatego ten punkt początku powinien być odniesienie, gdzie jestem, czy mi się to podoba, czy jestem szczęśliwy, czy po prostu, bo pamiętajmy też, że nie mylmy szczęścia i przyjemności. Oglądając pornografię <laughs> było to przyjemne, ok? Ale to nie było szczęście. Jak się opychałem słodyczami, to było to przyjemne, ale to nie było szczęście. Dla mnie teraz szczęście to jest to, że ja mogę po prostu przyjść po pracy, czy mieć dzień wolny i mogę być w spokoju sam ze sobą i jest po prostu cisza, spokój i jest po prostu przecudownie. Tak? I tego wszystkiego, i tego właśnie życzę innym, żeby mieć ten wewnętrzny spokój. Jeżeli jesteś samotny, i, i, i szukasz partnerki, partnera, no to musisz zacząć właśnie od retrospekcji, od szczerości z sobą. Dlaczego jestem samotny? Dlaczego nie mam partnerki? Jeżeli masz trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat i jeszcze się nie związałeś z nikim, to sorry, ale coś tu nie działa, tak? Bądź szczery z sobą. Czy jestem pewnym siebie facetem? Czego szuka kobieta? Pewnego siebie zaradnego faceta, tak? Który, który emocjonalnie jest rozwinięty. Więc zrób tą retrospekcję. Jeżeli tego kobiety szukają, czy ja to oferuję? Czy jestem ogarnięty? Jaki jest mój status? Jeżeli, jeżeli mi powiesz, że tak, jestem pewny siebie i w ogóle zajebiście, okej, super. Jaki jest twój status społeczny? Pewna siebie osoba ma wysoki status społeczny, tak? Bo jest pewna siebie, lepiej zarabia, bo jest pewna siebie. To jest oczywiste. Więc jeżeli masz pracę, która cię nie cieszy i wmawiasz sobie, że jesteś pewny siebie, no to tu się nie dodaje. Pamiętajmy, że nie jesteś osobą, jaką myślisz, tylko osobą, co robi. Co robisz. Ok? Ja mogę o siebie, o sobie myśleć, co tylko chcę. Ale, ale świat mnie widzi, jakim mnie widzi, tak? I ja robię to, co robię. I to, i to można zbadać i zobaczyć. Ja mogę mówić, że chodzę na siłownię i trzymam dietę i siedzę tu otyły, tak? I powiedzieć, a, bo to genetyka. Ale ja wiem, że tego nie robię. Więc ja muszę być, żeby mieć punkt wyjścia, pamiętajcie o tej szczerości. To jest najważniejsza rzecz. Szczerość, szczerość, bo będziesz uciekał całe życie. Uciekał, uciekała. Całe życie. I czas leci, leci i, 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 i nie twoja wina. Więc musicie wziąć przede wszystkim przy retrospekcji, przy, przy tych wewnętrznych pracach, to musi być szczerość i po prostu głębsze, głębsze yy, patrzenie. I nie patrzenie od strony emocji, tylko patrzenie od strony, co chcę. Czy to jest to, co chciałem w życiu? Czy chciałem być samotny w wieku czterdziestu lat? Czy chciałem być, nie wiem, w najniższej płatnej pracy jakiejś tam, czy, czy, czy nie wiem, jeszcze jakieś tam inne problemy? Czy chciałem być otyły? Czy chciałem być uzależniony od papierosów, czy, czy alkoholu? Czy to jest to, co pragnąłem? Oczywiście, że nie. Bądź ze sobą szczery. Bo jeżeli sam się oszukujesz, to, to nie ma nawet tutaj, żaden, to nie ruszy do przodu, prawda? Dlatego od tego zaczyna się wszystko, od szczerości. Wycisz się, wycisz się, spowolnij, nie goń. Siądź spokojnie w domu, wyłącz wszystko, zobacz, co ci głowa mówi.
Zaobserwuj siebie, zaobserwuj swoje myśli, zaobserwuj swoje uczucia. Zapisz, na, zapisz w notatniku. Czy może w pracy? Ja na przykład jestem ogrodnikiem, mam notatnik ze sobą. Często, bardzo często pracuję sam, cały dzień w przyrodzie, w ogrodzie. Mam czas na to, żeby sobie pomyśleć, przemyśleć różnego rodzaju pomysły, przemyślenia, retrospekcje. Ja mam zawsze notatnik ze sobą. Leży w samochodzie i, i notatki robię regularnie. Tak? Mam na to czas. Super. Wykorzystaj swoje, swoją sytuację. Jeżeli jesteś sam, samotny, no to masz możliwość, tak? Wykorzystać ten czas. Więc pamiętajcie o tym. Druga rzecz, też chciałbym właśnie tu wam powiem co. Powód, bo już będę kończył to wideo. Powód, dlaczego chciałem, żebyście ściągnęli ten zeszyt. I teraz jest moja odpowiedź. Jeżeli zapauzowałeś to wideo i ściągnąłeś ten zeszyt, gratuluję. Chcesz robić robotę, ok? Chcesz wykonać pracę, chcesz się zmienić. Jeżeli nie ściągnąłeś tego zeszytu, bo ci się nie chciało, no to odpowiedz sobie teraz, masz dwie drogi. Albo się zmienisz i zaczniesz działać, albo będziesz czerpał i ściągał informacje do końca życia i nic z tym nie zrobisz. Ok? Bo informacja jest dostępna, ale nie zmienisz się dzięki informacji, tylko zmienisz się dzięki działaniu. Żeby się zmienić, musisz podjąć działanie. Ono będzie nieprzyjemne, ale tak to właśnie wygląda. Ok? Ja osobiście ściąganie informacji nazywam umysłową masturbacją, bo to jest coś, co powoduje, że czujemy się lepiej, oglądamy te filmiki na YouTubie, oglądamy różne motywacyjne tam jakieś inne migotki i tak dalej, te reels, czy, czy jakieś tam historie krótkie, tam po minucie shorty i nas zajebiście motywują, ale nic nie robimy. Ok? To jest, to jest umysłowa masturbacja, ona ci nic nie daje. Czujesz się lepiej, ja to rozumiem, ja też się czuję lepiej, jak to widzę, ale to mnie nie zmieni. Wiedza mnie nie zmieni, akcja mnie zmieni, ok? Dlatego musimy podjąć tą decyzję. Zaobserwuj ten mózg, co ci powiedział. Nie chce mi się ściągać, po co to głupie, później, jutro, za godzinę. Tak się nie zmienisz. Jutro, później, za godzinę się nie zmienisz. Możesz się zmienić teraz. Możesz teraz ściągnąć ten zeszyt i pomyśleć, kurde, no rzeczywiście, powinienem działać. Więc decyzja należy do ciebie, nie do mnie. Ja tą decyzję podjąłem dawno temu i jestem w zajebistym miejscu, dlatego stworzyłem ten kanał, żeby wam mówić, prowadzić, podpowiadać. E, także za tydzień planuję odcinek dalszy tej serii, to będzie taka miniseria, czyli w tym odcinku zaczynamy zmianę, w przyszłym odcinku ciągniemy tą zmianę. Także cześć i do następnego.